Cześć, witam w kolejnym odcinku. Maluszki są cieplutkie, także to mnie bardzo cieszy. Szósty? Co? A ja zostawiałam 6? Co tu się tutaj wydarzyło? Jest jeszcze jeden? O kurczę. Czy ja to źle policzyłam? Pamiętacie tego pana, o którym wam opowiadałam, że w pociągu się spotkaliśmy? To niestety na razie samczyka nie zabierze, także samczyk pojedzie sobie na Pomorze, jak będę jechała na Lubań, a pan wybierze sobie innego króliczka u mnie, bo na razie jest zapracowany i nie ma zbytnio czasu, więc pewnie przyjedzie innym razem, jak już inne maluszki będą dostępne w sprzedaży. Drodzy Państwo, utknęłam i robi się coraz gorzej. A ja właśnie będę sprawdzać sobie gniazdo u tej samicy. Dopiero skarmiłam śniadankiem. Także zabieram się za sprawdzanie gniazda, a ja potem dorzucę im jeszcze siano. Słodziaki. Dobra, po tej samicy zawsze wychodziła mi ta brzydka warga, więc zobaczymy sobie u tych maluszków. Ten ma ok, także spoko. O, ona ma duże sztuki, bo ja tylko 6, a tamta aż 12 walnęła. Następny maluszek. Dobra, super, warga jest ok. On rysunkowo jeden z tych lepszych. Może to tylko w tamtym połączeniu było, bo dwa razy mi dała takie maluchy i to właśnie po tamtym samcu innym. O, super. Wszystkie mają bardzo ładne wargi, także bardzo mnie to cieszy. Jednak tą samiczkę przerzuciłam tutaj. Ona sobie tutaj już zostanie. No zobaczymy. Jeśli będzie tam za gorąco na tamtej połowie na samiczkę kotną, którą przywiozę, o ile się w ogóle zakoci, <laughs> no to wtedy po prostu, no nie wiem, zamienię albo coś. Zobaczę. Na razie niech ta jest tutaj, bo i tak nie odchowuję maluchów, a tamta klatka jest dla niej za duża. <laughs> Samczyk wyczaił, że ma nową lokatorkę. To teraz tutaj sobie aktywnie skacze i wącha. <laughs> Właśnie sobie posprzątałam wszystkie klatki. Maluchy się rozbrykały. Także mają już czyściutko. Tutaj też czysto, ale pościelę sobie, żeby już z nowym nabytkiem, jak przybędę, to po prostu ją tutaj włożę. Właśnie sobie zrobiłam zaopatrzenie. Tutaj wymieszałam z lucerną. Tutaj jest również lucerna i babka lancetowata. To jest futerkowa babka w granulkach. Także u mnie szamają, aż się uszy trzęsą. Tak samo z lucerną też szamkają i również z futerkowego. Więc <laughs> ja naprawdę mogę serdecznie polecić. Lucernę też pucują do czysta.
Właśnie jesteśmy u mojej babci. Króliczki wypuściłam na chwilę, żeby sobie pobiegały. Na razie mają tutaj tyle miejsca. Znaczy, tutaj będą samiczki. A na noc je schowałam do transporterów, żeby nic im się tutaj nie stało, bo u mnie dużo kun łazi, więc muszę je zabezpieczyć. Także chwilę się rozprostują, napiją, zjedzą. Zaraz dopuszczę do niej drugą samiczkę. Niech sobie pobiegają. Samczyk. Tutaj samczyki później pójdą. Drugi samczyk tam. Dobra, druga samiczka dokoptowała. Chwilę sobie pobiegają, rozprostują się, odstresują i samczyki później tutaj trafią. Tamten może zostać na całą noc. <laughs> Cześć. Masz coś do powiedzenia widzom?
Nie.
No jak to?
Jestem zmęczony po trasie.
<laughs> No tak. Samiczki się zapoznały na neutralnym gruncie. Także na razie jest ok. Dobra, powyrywałam te brzydkie rzeczy stąd, bo nie wiem, czy mogą to jeść, czy nie. Także na wszelki wypadek to wyrwałam, zostawiłam samą trawę i dziewczyny zadowolone. No, idę teraz jeszcze do sąsiadów w odwiedzinki. <laughs> I wtedy wpuszczę tutaj samce i samczyki sobie posiedzą, aż będzie zachodzić słońce. Tutaj babcia kiedyś miała kury i dlatego ta kratka tutaj. O, działcha na piasku. Bo tutaj było pełno piachu, babcia wsadziła kratkę, bo te kury strasznie tutaj kopały. I tutaj te kurki sobie wchodziły. <laughs> Także dobrze, że babcia tutaj zostawiła to miejsce niezagospodarowane, bo przy takiej ilości królików to zawsze mogę je tutaj wpuścić, żeby sobie odpoczęły od tych transporterów. Nadeszła kolej samców. Teraz samczyki będą sobie tutaj brykać, aż w sumie słońce zacznie zachodzić, także teraz sobie rozprostują nóżki. Jakie szczęśliwe. <laughs> Biegają wszędzie, brykają. Już rozpakowani. Tutaj są Juli, a tutaj są moje papudraczki.
No, niech się zaklimatyzuje i będzie dobrze.
Tak, i tak już lepiej niż na początku. I tutaj jeszcze moje. Nagrywamy wszystkie króliczki. <laughs>
Nie, przyszedł.
Ty jesteś bezpośrednia, nie?
A co ja się będę tutaj?
Tak, to moje, moje, moje. Julii.
Przychorowała mi trochę, nie? No ale sam się
<laughs> Julia musi wszędzie wejść, okejki są. <laughs>
Łapeczka koniecznie.
Tak, musi być łapeczka. <laughs> Wróciliśmy już do babci. Dwa króliczki mi się nie sprzedały. Mogłam jeszcze być tam niedzielę, ale jednak pojechałam w sumie tylko na sobotę. Mogłam zostać jeszcze na jeden dzień, ale nie chciało nam się już drałować to 88 km. W sumie tylko dla dwóch królików, także te sobie ze mną pojadą do domu albo sprzedam je na trasie, już się ogłosiłam, zobaczymy. A tam mój nowy nabytek, samiczka od Patryka Skierki. Kolejny dzień, my się już pakujemy, króliczki spakowane i śmigamy do Kołobrzegu. <laughs> Dojechaliśmy do domu, tak się chłodzi kotną samiczkę, żeby miała tutaj chłodno.
Patenty męża.
Tak, patenty mężusia. <laughs> To moja nowa samiczka.
Ale tutaj jeszcze ją <laughs> podkarmimy ładnie. Samiczka już na klatce, także sobie tutaj już na tej klateczce zostanie i będziemy ją obserwować ładnie. Zobaczymy, czy wszystko będzie w porządku. I dopiero po powrocie odpakowuję paczkę, która była mi potrzebna wcześniej, <laughs> przed wyjazdem, bo zamówiłam sobie właśnie te miseczki. No ale niestety szwagier rozwoził i był w Koszalinie, a myśmy z Kołobrzegu wyjeżdżali jeszcze zakupy i zaświadczenie byłam odebrać od lekarza weterynarii, także nie zdążyłabym nawet odebrać od niego, żebyśmy się gdzieś tam po drodze spotkali, bo on później jechał już z innymi paczkami gdzie indziej, także kurczę, dopiero teraz otwieram paczkę. Mam nową, bo oczywiście męż już złamał i jeszcze drugą mam, także fajnie. Tutaj mam jedyneczki, bo kupiłam wtedy cały komplecik, a nie było jedyneczek, także jedyneczki dopiero do mnie dotarły. Miseczki wystawowe, chlebek świętojański, mamy sandezję, koperek i aha, to są te druciki, żeby zaczepiać miseczki. No, także to w sumie tylko tyle.
Ale ostatnio byłem na badaniu.
Ojej, weź takie to było.
Słodziaczek taki no.
Tutaj maluszek zasnął na rączkach. <laughs> Dobra opiekunka. Aż z Anglii musiała przyjechać, <laughs> żeby wymiziać i uspać na rączkach.
No. Nie.
No jej.
No już.
Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie załapeczkować, zasubskrybować. Trzymajcie się, hej.